I witam Was serdecznie 27 września, poniedziałek. Zapraszam do Słowa Bożego i zapraszam do tego, byście, jeśli ktoś jeszcze nie, a chciałby, to zasubskrybujcie mój kanał na większą chwałę Pana oczywiście, by Królestwo Boże się rozwijało, bo jesteśmy do tego wezwani, powołani, byśmy ewangelizowali. A więc zachęcam Was do tego, nie żebyście nawet mnie tyle słuchali, ile byście się właśnie pochylali nad Słowem Bożym i by to Słowo w Was, we mnie, w nas pracowało i przynosiło owoc, bo tak naprawdę o to chodzi, by ten owoc, który Bóg chce przez nas dawać innym, by był obfity i by Królestwo Boże się rozszerzało na cały świat, a jesteśmy naprawdę do tego wezwani i widzimy, jak to wszystko w świecie wygląda, że nie jest łatwo, a więc każde świadectwo naszej wiary dla innych jest umocnieniem, pokrzepieniem i mi się wydaje taką refleksją, zastanowieniem się nad tym, co tak naprawdę jest ważne i nad tym, do czego i za czym my gonimy, a tak naprawdę do czego zmierzamy, do życia wiecznego, do którego nas Bóg chce zapraszać i chce nas mieć wszystkich. A więc każdy z nas jest potrzebny w tym dziele budowania Królestwa Bożego. Więc zapraszam do tego, byśmy razem się pochylali nad Słowem, które Pan do nas kieruje. Amen. I pierwsze czytanie z księgi proroka Zachariasza. Pan zastępów skierował do mnie następujące słowo. Ogarnęła mnie zazdrość wielka o Syjon i zapłonąłem wielką żarliwością o niego. Powrócę znowu na Syjon i zamieszkam znowu w Jeruzalem. I znowu Jeruzalem nazwą miastem wiernym, a górę Pana zastępów górą świętą. I znowu staruszkowie i staruszki zasiądą na placach Jeruzalem, wszyscy z laskami w ręku z powodu podeszłego wieku, i zaroją się place miasta od bawiących się tam chłopców i dziewcząt. Jeśli uchodzić to będzie za coś niemożliwego w oczach reszty tego ludu w owych dniach, czy ja również mam to uważać za coś niemożliwego? Tak mówi Pan zastępów. Oto ja wybawię mój lud z krainy wschodu i z krainy zachodu słońca. Sprowadzę ich i mieszkać będą w Jeruzalem i będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem wiernym i sprawiedliwym. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Bóg dziś przez proroka Zachariasza mówi do mnie i do ciebie, że jest Bogiem zazdrosnym.
Że płonie żarliwością o każdego z nas, kochani. Jest zazdrosny o każdego z nas. To jest coś niesamowitego, jak Bóg mnie i ciebie, bracie i siostro, kocha. I zobaczmy, choćby ludzie mówili, że to jest niemożliwe, to Pan się pyta, czy dla mnie jest coś niemożliwego? Wiemy, kochani, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Pan się pyta, czy ja mam to uważać za coś niemożliwego? Nie. Pan mówi i daje obietnicę, wybawię mój lud z krainy wschodu i zachodu słońca. Mieszkać będą w Jeruzalem i będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem wiernym i sprawiedliwym. Bo Bóg jest wierny. Bóg jest wierny. Bóg jest sprawiedliwy, ale Bóg jest wierny w tym, co mi i Tobie obiecał. Bóg dotrzymuje słowa. Czy ja dotrzymuję słowa? Zobaczmy, kochani, Pan chce wszystkich mieć przy sobie. Starych, młodych, dzieci, chłopców i dziewczynki. Wszystkich. Bóg tak naprawdę jest niesamowicie zazdrosny. Dziś to czytając w innych miejscach też czytamy, że Bóg jest Bogiem zazdrosnym. Ogarnęła mnie zazdrość wielka. Wielka zazdrość Pana ogarnęła i zapłonął wielką żarliwością o mnie i o Ciebie, bracie. Tak Ciebie kocha. Chce powrócić, chce rozpalić Twoje życie ogniem Jego miłości. Chce Ci dać w obfitości, w nadmiarze. Bo taki jest Pan. Bo taki jest Bóg. I dlatego, kochani, jest potrzeba, byśmy my w tym Królestwie mieli miejsce swoje. W tym Królestwie Bożym byśmy wiedzieli, że mamy tam miejsce. Pan Jezus mówi, że idzie do Ojca, by przygotować nam mieszkanie. Mówi, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to by tego nie mówił. Czy wierzę w to, że Bóg o mnie pała taką wielką żarliwością, zazdrością? Bóg jest zazdrosny, gdy my właśnie postępujemy w sposób niegodny, w sposób taki, gdy oddajemy się pod władzę właśnie jakiś pokus, pod władzę grzechu i tak dalej, i tak dalej. On wtedy jest bardzo, bardzo zazdrosny o nas. I my możemy go czasem świadomie, czasem nieświadomie odrzucać. A On czeka na nas. On chce być z nami, chce być przy nas. Chce być naszym Bogiem wiernym i sprawiedliwym. On dotrzymuje swojej obietnicy, bo jest wierny.
Pan się objawi chwale na Syjonie. Poganie będą się bali imienia Pana, w Twej chwale wszyscy królowie ziemi. Bo Pan odbuduje Syjon, ukaże się w swym majestacie. Pan przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów. Należy to zapisać dla przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana. Spojrzył Pan z wysokości swego przybytku, popatrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć jęki uwięzionych, aby skazanych na śmierć uwolnić. Synowie sług Twoich bezpiecznie mieszkać będą, a ich potomstwo będzie trwało w Twej obecności, aby imię Pana głoszono na Syjonie i w Jeruzalem Jego chwałę, kiedy zgromadzą się razem narody i królestwa, aby służyć Panu. Dziś Pan Bóg nas wzywa, wzywa nas przez proroka Zachariasza, wzywa nas przez autora tego psalmu dziś, który taki piękny jest, który czytamy, ten psalm 102. Mówi, że On wszystkie nasze modły, wszystkie nasze modlitwy wysłuchuje, że chce uwolnić więźniów, chce nas uwolnić z naszego grzechu, z naszej pychy, z naszych zranień, z naszych chorób. To właśnie to ten Bóg, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, On to dla nas czyni i chce czynić, ponieważ jest Bogiem zazdrosnym, ponieważ jest Bogiem wiernym i sprawiedliwym. I należy to zapisać dla przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana, kochani. To jest zadanie dla mnie i dla Ciebie, by nasze dzieci, by nasze wnuki wielbiły Pana. A patrząc, co się dzieje wokół, możemy mieć wrażenie, no i takie słuszne chyba, że jest trochę inaczej, tak? Że jednak młodzież, czy nawet ludzie starsi odchodzą od Pana Boga. Dlaczego? Dlaczego? Bo może my nie pracujemy? Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Może my się nie chcemy wychylać, bo to nie do nas to należy, tylko niech to robią księża, osoby konsekrowane. A zobaczmy, jak dzisiaj świat bardzo, bardzo mocno mówi źle o Kościele, jakby o instytucji, o księżach. Widzimy, co się też dzieje. A więc, kochani, to jest wezwanie dla każdego z nas. Czujmy się odpowiedzialni za Kościół, czujmy się odpowiedzialni za naszą wspólnotę, za to, byśmy to Królestwo Boże rozszerzali, by tak jak czytaliśmy w pierwszym czytaniu, by na tym placu mogły się bawić te dzieci, młodzi, dziewczynki i chłopcy, by mogli tam być starsi, kobiety, mężczyźni, by tam mogli być wszyscy.
I to właśnie ode mnie i od Ciebie zależy, czy w naszej rodzinie, czy w naszej parafii, czy w naszej wspólnocie, czy w tym miejscu, gdzie pracuję, ja się nie wstydzę Pana Boga. Czy umiem powiedzieć innym osobom, że Bóg jest o Ciebie zazdrosny, że Bóg Cię kocha, że Bóg jest Bogiem sprawiedliwym i czeka na Ciebie. Bóg słyszy jęk uwięzionych, skazanych na śmierć chce uwolnić. Kochani, chce nas uzdrawiać, chce nas przemieniać. Chce, byśmy się zmieniali, byśmy się przybliżali i kroczyli w Jego namaszczeniu, byśmy się poruszali w Jego namaszczeniu, w Jego błogosławieństwie. Taki jest Bóg. Taki jest Bóg. Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Ta aklamacja z Marka dzisiejsza pokazuje nam, jak Bóg nas bardzo mocno kocha, jak Bóg mnie i Ciebie kocha, jak nas umiłował, jak jesteśmy w Jego oczach, w Jego sercu kimś wyjątkowym, kimś, jesteśmy Jego arcydziełem. Jak bardzo nas kocha, że dał swojego Syna, byśmy my mieli życie wieczne. Dał, by służył i dał okup za wielu, za wielu, za wszystkich. Pan Jezus mówi, że potrzeba mi jest, by wszystkie te owce z każdej zagrody, z innych zagród też przyszły do mnie. A więc Bóg chce zbawić cały świat i dał swojego Syna. Przyszedł Pan Jezus, by umrzeć za mój i za twój grzech, za grzech każdego człowieka i zmartwychwstał, byśmy my mogli żyć wiecznie. I słowa Ewangelii dzisiejszej, świętego Łukasza. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy, lecz Jezus, znając tę myśl, w ich sercach wziął dziecko, postawił je przy sobie i rzekł do nich: kto by to dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje, a kto by mnie przyjął, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Wtedy przemówił Jan: Mistrzu, widzieliśmy, jak ktoś w imię Twoje wypędzał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: przestańcie zabraniać, kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. I dzisiejsza ta Ewangelia nawiązuje do wczorajszej Ewangelii, do Ewangelii z tamtego tygodnia, z tamtej niedzieli, kochani, do wczorajszej Markowej Ewangelii. A tu jest dzisiejsza Łukaszowa i ja bym ją tak podzielił na takie dwa etapy, o których Pan Jezus dziś tu mówi w tych pierwszych dwóch wersetach. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy. Zobaczmy, kochani, czy u nas w Kościele, w naszych wspólnotach, w naszych rodzinach, w parafiach, czy czasem się coś takiego też nie rodzi nam w głowach? Nie, może wam, może kiedyś coś takiego się pojawiła, taka myśl nawet. Kto jest większy, kto jest lepszy, kto ma większą, głębszą wiarę, kto jest bliżej Pana Boga.
Kto jest taki już taki całkiem taki religijny, a ten mój brat jest taki no nie za bardzo, on nawet w kościele się tam ciśnie, nie wiem, nie klęknie, nie złoży rąk. Pan Jezus zna nasze myśli. Pan Jezus zna moje i twoje myśli. I my możemy grać, możemy na zewnątrz być całkiem innymi ludźmi, ale Pan Jezus zna moje i twoje serce, zna moją i twoją myśl. Zanim tak naprawdę pomyślimy, On już wie, o czym będziemy myśleć. To jest niesamowite, niesamowite. I Pan Jezus dziś mówi, byśmy się stali jak to dziecko, które On dziś bierze do siebie, które przytula i mówi, stańcie się tacy jak to dziecko. W tamtych czasach dziecko, kochani, już to chyba wspominaliśmy, było traktowane tak bardzo, powiem delikatnie, słabo. Było po prostu, dziecko było nikim. Dziecko było nikim i Pan Jezus pokazuje, że my mamy właśnie tacy się stawać. Nie, że mamy być nikim, ale że mamy się stawać tacy mali. Mamy się stawać tacy jak dziecko, czyści, którzy umią prosić, umią mówić szczerze, umią mówić prawdę, tak jak dziecko prosi swojego ojca, swoją matkę. Nie kombinuje, nie oszukuje, nie kłamie, tylko mówi to, co ma w swoim sercu, bo nie zna, co to jest jeszcze kłamstwo, bo nie zna, co to jest tak naprawdę grzech. I my mamy tacy się stawać. I mamy takich ludzi przyjmować, takich właśnie małych, takich małych może właśnie w wierze, takich ludzi. Na wczoraj mieliśmy, też czytaliśmy, by nie zgarszać innych, ale wczoraj też było właśnie o tym dziecku, nie o dziecku, tylko było o tym, żeby przyjmować to małe właśnie, przykład tego dziecka, ale to chodzi właśnie o to, by przyjmować też tych ludzi, którzy początkują, zaczynają, raczkują w wierze, nie wiem jak to nazwać, którzy szukają Pana Boga. My mamy takich ludzi nie odrzucać, my mamy nie odrzucać swoich braci, swoich sióstr, tylko mamy ich przygarniać. Dlaczego w tych innych wspólnotach chrześcijańskich, ale protestanckich, jakichś takich i takich, dlaczego tam często ludzie odchodzą? Jak ja słyszę dlaczego, jak mi mówią, to mówią, bo tam ludzie ich przyjęli z życzliwością, bo tam ludzie ich przywitali, bo tam ludzie im pomogli, bo tam ludzie ich przytulili. To jest, kochani, ta ewangelizacja, której nam często tak brakuje, bo nie mamy czasu. Łatwiej jest powiedzieć, dobra, pomodlę się i zostawiamy tą osobę. A Jan czy Jakub powie, że wiara bez uczynków jest wiarą martwą.
Właśnie mamy przyjmować takich małych, mamy się też stawać tacy jak mali, tacy mali, prości. Dziękuję Ci, Ojcze nieba i ziemi, że te rzeczy objawiłeś prostaczkom. To właśnie chodzi o tą prostotę serca, o tą małość, o której tu dziś Pan Jezus mówi. I kto przyjmuje takiego małego, Pan Jezus mówi, to nie mnie przyjmuje, tylko tego, który mnie posłał. Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Proszę bardzo, to są słowa Pana Jezusa dzisiejszej Ewangelii. Kto pośród was? A my bardzo często chcemy być na takim i takim stanowisku, bo jak jesteśmy jakimiś prezesami, kierownikami, to jesteśmy lepsi. Lepsi niż, nie wiem, niż ten, kto jest podwładnym moim i tak dalej, i tak dalej, kochani. I druga część tej Ewangelii, która właśnie nawiązuje do wczorajszej z Marka, do wczorajszej z pierwszej części właśnie wczorajszej z Marka, jest bardzo mocną i takim przekazem, mi się wydaje, bardzo mocnym, który Pan Jezus chce do nas dziś powiedzieć, który mówił wczoraj, a chce dziś do nas mówić i będzie mówił każdego dnia. Byśmy na swoich braci patrzyli też z miłością, byśmy ich nie oceniali. Zobaczmy, co robi dziś Jan, co wczoraj robił Jan w Ewangelii Marka, bo to jest ta sama sytuacja, to jest ta sama historia. Widzieliśmy, jak ktoś, mistrzów, wypędza w Twoje imię złe duchy i zabranialiśmy mu surowo. A zobaczmy, co mówi Pan Jezus. Przestańcie zabraniać, kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Wczoraj w Marku Pan Jezus mówi, że przestańcie mu zabraniać, wypędzać złych duchów, bo nikt od razu, kto robi to w moje imię, nie może mówić źle o mnie. To były wczorajsze słowa w Ewangelii Świętego Marka, które Pan Jezus mówi do uczniów, mówi do mnie i do ciebie. Bo nie chodzi z nami. <laughs> I zobaczmy, kochani, czy my dzisiaj, jak na przykład, nie wiem, wspólnota, bo to mówimy my jako katolicy, ale to mogą być też inne wspólnoty, bo w tych wspólnotach jest właśnie podział, tak? Że, nie wiem, Odnowa powie, że Szkoła Nowej Ewangelizacji źle robi, to oni źle, my robimy najlepiej. Szkoła może powiedzieć, że Odnowa źle robi, szkoła robi ewangelizację najlepiej, czy Oaza, czy Neokatechumenat i tak dalej, i tak dalej. W końcu może być też tak, że my jako katolicy mówimy, że nie, Kościół zielonoświątkowy jest zły, protestanci są źli, Prawosławni są źli, muzułmanizm jest zły i tak dalej, i tak dalej. I możemy właśnie krytykować. A czy Pan Jezus przez to słowo, które dziś mówi, nie pokazuje nam tego, że ktoś spoza Kościoła też może wierzyć w Niego i może w imię Jego właśnie wyrzucać złe duchy i zrobić takie czy inne znaki? To też to słowo mi pokazuje, byśmy się też tylko nie skupiali na tych znakach, byśmy się nie skupiali i wiary nie budowali też na emocjach, że coś się zadziało, chwała Panu. Oddajmy chwałę Bogu, bo my jesteśmy sługi nieużyteczne. Ale miejmy tą świadomość, że każdego Bóg chce powołać, każdego Bóg kocha i tak jak dziś czytamy w pierwszym czytaniu, Bóg jest Bogiem zazdrosnym, jest wiernym i sprawiedliwym. I taki jest właśnie Bóg. A więc prośmy Pana, byśmy umieli patrzeć na naszych braci, na naszych braci protestantów, na naszych braci i siostry z innych wyznań z miłością. I widzieć w tych braciach i siostrach Chrystusa, który chce zbawić ich tak samo jak nas, któremu zależy tak samo na mnie i na tobie, jak na nich. I jesteśmy, kochani, do tego powołani, byśmy właśnie tworzyli tą jedność, byśmy byli jednego ducha, by zapanowała jedna owczarnia i jeden pasterz, a nie róbmy podziałów, nie róbmy, kto jest lepszy, tak jak właśnie to dziś zobaczmy. To są osoby, które są najbliżej Pana Jezusa i takie rzeczy robią. A więc to też jest dla nas takie świadectwo, że mimo tego, że my też upadamy, możemy mieć takie myśli, to możemy się zwrócić do Pana Jezusa. I możemy Mu to wszystko oddać. Zobaczmy, to są apostołowie, to jest dwunastka, to są ludzie, którzy najbliżej, którzy widzą znaki, cuda, którzy robią w imię Jezusa te znaki i cuda. I oni w ten sposób postępują. Oni takie mają, kochani, myślenie. Oni się biją, kto będzie pierwszy, kto będzie lepszy, kto jest większy i tak dalej, i tak dalej. I decydują, mówią Panu Jezusowi, zabroniliśmy, bo On w Twoje imię wyrzucał, a nie jest z nami. Nie chodzi z nami. A Pan Jezus mówi, zostawcie ich. Przestańcie zabraniać. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Zobaczmy, kochani, jak razem wspólnie, gdy będziemy szukać właśnie Pana Jezusa, wszyscy razem wspólnie, jak możemy być mocni, mocni duchem, mocni w duchu i to Królestwo Boże może się naprawdę powiększać i wszyscy mogą do niego trafić. I Panu Bogu na tym zależy, bo jest Bogiem zazdrosnym o każdego z nas. Prośmy Ducha Świętego o to, byśmy umieli z miłością patrzeć na naszych braci, na nasze siostry, Byśmy nie oceniali innych, byśmy też, gdy widzimy zło, umieli przeciwstawić się temu złu, byśmy nie byli zazdrosnymi o to, kto jest większy, kto jest lepszy, nawet właśnie w Kościele, że ktoś ma taki dar, a ktoś ma taki dar, bo to wszystko dary są potrzebne na to, byśmy budowali właśnie ten jeden Kościół, jeden wspólny Kościół i te dary są nam potrzebne. Duch Święty, Bóg chce dawać nam w obfitości dla wspólnego dobra, dla wspólnego budowania Królestwa Bożego. I o to Cię prosimy, Panie. Prosimy Cię, Panie, też za wszystkich tych ludzi, którzy właśnie mają taką pychę wyższości, byś, Panie, dotknął, byś skruszył ich serca, by mogli na swoich braci, swoje siostry patrzeć tak, jak Ty patrzysz, z miłością. Zabierz, Panie, wszelką zazdrość, wszelki lęk od nas, że jesteśmy może niegodni, że jesteśmy słabi, wszelkie kłamstwo, które nam chce dać, które nam chce wpoić w głowę kłamca tego świata, ojciec kłamstwa tego świata, by to odeszło, byśmy poczuli się kochani, byśmy mieli tą pewność, mieli tą ufność i wierzyli w to, że Ty, Panie, nas kochasz, że Ty, Panie, jesteś przy nas, że Ty, Panie, nas leczysz, uzdrawiasz, przemieniasz, że na każdym z nas Ci, Panie, zależy. By każdy mógł poznać Twoją wielką miłość, Twoje wielkie miłosierdzie. O to Cię proszę, Duchu Święty. Proszę Cię też, Panie, za wszystkimi ludźmi chorymi, za tymi właśnie, którzy są chorzy, zazdrośliwie są chorzy, by być lepszym. Proszę Cię, Panie, za tych wszystkich chorych, którzy leżą w szpitalach, za naszych bliskich, naszych znajomych, naszych rodziców, naszych krewnych, naszych współmałżonków, za tych wszystkich, którzy głoszą Twoje słowo, za Ojca Świętego, za biskupów, za księży, by nie było podziału wśród nas, byśmy mogli w jednym duchu stawać i uwielbiać Twoje imię, Twoje imię, Twoje wielkie imię, bo Ty jesteś Bogiem wielkim i wszechmogącym. Ty, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzięki, kochani. Miało być krócej, ale zrobiło się dłużej, a więc no nic. Na chwałę Pana. Do zobaczenia. Nie obiecuję kiedy, bo nie wiem. Może jutro, może za 2 dni. Trzymajcie się i zasubskrybujcie ten kanał. I możecie przesłać dalej, jak uznacie to, że to jest dobre. Amen. Pa, pa.